Cześć, jestem Mateusz, firma mkbike. Dzisiaj powiem Państwu troszkę na temat rękawiczek Endura Windchill. Rękawiczki te występują w trzech wariantach kolorystycznych: czarnym, niebieskim oraz czerwonym. Rękawiczki oczywiście występują także w wersji damskiej. Jak sama nazwa wskazuje, rękawiczka ma chronić nas przed wiatrem, więc cały przód rękawiczki został wykonany z wiatrochronnego materiału, zapewniającego także dobrą wodoodporność. <clears throat> Wnętrze rękawiczki zostało wykończone materiałem w dotyku przypominającym polar, zapewniającym naprawdę fajną izolację termiczną, dzięki czemu rękawiczki możemy nosić nawet w chłodniejsze dni. Co warto powiedzieć więcej o rękawiczkach? Oczywiście zwracamy uwagę na osobny panel kciuka zwiększający odporność rękawiczki oraz na wkładki żelowe umieszczone w newralgicznych miejscach. Kolejnym atutem jest <clears throat> otwory wentylacyjne umieszczone na spodniej części rękawiczki, dzięki czemu jesteśmy w stanie odprowadzić nadmiar ciepła na zewnątrz. W tych rękawiczkach zrezygnowano z tradycyjnego rzepu, który jak wiadomo może powodować dyskomfort w czasie dłuższej jazdy. Zastosowano tu elastyczny ściągacz, elastyczny mankiet, który ściśle przylega do naszego nadgarstka, nie wywierając nadmiernego ucisku. Jak wszystkie produkty firmy Endura, rękawiczki posiadają elementy odblaskowe na zewnętrznych krawędziach dłoni oraz na palcu wskazującym. Kciuk, zewnętrzna część kciuka pokryta została materiałem pochłaniającym wilgoć, służącym do ocierania czoła. Rękawiczki te są to raczej rękawiczki jesienne, gdzie temperatura rzadko spada poniżej zera. Jeżeli chodzi o samą jazdę w tych rękawiczkach, naprawdę zapewniają wysoki komfort oraz wysoką ochronę przed wiatrem. A jeżeli chodzi o dobór temperatury, no niestety to już Państwa indywidualna sprawa. Jak wiadomo, każdy z nas ma inną odporność na temperaturę. Ale szczerze polecam te rękawiczki, po pierwsze ze względu na ich 100% wiatroodporność oraz dobrą odporność na przemoczenie. Do zobaczenia w następnym odcinku.